Dzień dobry, witam Państwa na Dolnym Śląsku, a konkretnie na nowym węźle nowej trasy, nowego fragmentu trasy S trzy. Węzeł nazywa się Kamienna Góra Północ. Witam panią marszałek Sejmu Elżbietę Witek. Witam prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego. Witam Andrzeja Adamczyka, ministra infrastruktury. I witam panią Marzenę Machałek, sekretarz stanu w Ministerstwie Edukacji i Nauki. Szanowni Państwo, są z nami również przedstawiciele wykonawcy, inwestora, są z nami mieszkańcy okolicznych miejscowości. Witamy Państwa serdecznie. Jako pierwszą o zabranie głosu poproszę panią marszałek Sejmu Elżbietę Witek. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Premierze, Panie Minister, Panie Ministrze, Panie Senatorze, Szanowni Państwo. To dzisiaj naprawdę wyjątkowy dzień, bo ja pamiętam dokładnie rok dwa tysiące szesnasty, kiedy mówiliśmy o S trójce i kiedy ani dziennikarze, ani ci, z którymi rozmawialiśmy, szczególnie politycy dzisiejszej opozycji, nie wierzyli w to, że my tę drogę wybudujemy. Szczególnie, że przekonywano nas wówczas, że ta droga ma sens tylko wtedy, kiedy nasi sąsiedzi z południa, czyli Czesi, zaczną tę drogę również budować. Ale my postawiliśmy sobie cel. Wcale nie tak łatwo było przekonać ówczesnego ministra infrastruktury, trochę trzeba było się napracować, wspólnie z panią minister wtedy, żeby ta droga została wpisana na drogę inwestycji priorytetowych, krajowych. Ale pan minister dał się przekonać, ta droga została wpisana, ale przypominam państwu, Spróbujmy sięgnąć pamięcią wstecz do roku dwa tysiące szesnastego, trochę lat minęło. Dzisiaj mamy wszędzie w całej Polsce wspaniałe drogi. Nie tylko te główne autostrady, drogi ekspresowe, ale także drogi powiatowe, wojewódzkie czy gminne. Wtedy sytuacja była zupełnie inna. Tych dróg tak pięknych, tak dużo nie było. Stąd były te wątpliwości. Ale my pokazaliśmy, że jeśli stawiamy przed sobą cel, mamy ludzi zdeterminowanych do tego, żeby do tego celu dojść, to my ten cel osiągamy. I dzisiaj bardzo się cieszymy, że jesteśmy na kolejnym odcinku otwartej drogi, która prowadzić będzie do Lubawki, a dzięki dobrej współpracy z, ze stroną czeską, pana ministra Adamczyka, będziemy mieć również połączenie i niżej na południu. Trochę to potrwa, ale proszę państwa, warto poczekać. Ta droga ma być przede wszystkim drogą bezpieczną dla wszystkich użytkowników tej drogi, ale ta droga jest także dla nas, dla naszego okręgu, dla Dolnego Śląska, ale także szerzej wielkim impulsem do rozwoju gospodarczego, a także do rozwoju turystyki, bo wiemy już w tej chwili, statystyki pokazują, że ilość turystów, szczególnie ze strony czeskiej, zwiększyła się ponad sto procent więcej, więc to pokazuje, że jesteśmy bezpiecznym, atrakcyjnym krajem z bardzo drogimi drogami, dobrymi drogami, którymi się bezpiecznie można przemieszczać, szczególnie nad Bałtyk, który jest tak oblegany przez turystów nie tylko polskich, ale i zagranicznych. Dziękuję panu premierowi, bo trzeba było też tej decyzji, żeby ta droga rzeczywiście miała swoje finansowanie. Bardzo dziękuję w imieniu nie tylko własnym, ale także mieszkańców, z którymi się spotykamy na co dzień. Naprawdę doceniają to, co robimy, jeżeli chodzi o infrastrukturę i o bezpieczeństwo, bo ono wzrosło i znowu możemy się podeprzeć statystykami i zobaczyć, że naprawdę dzięki tym nowym drogom, ale także całej okolicznej infrastrukturze okołodrogowej, dzisiaj możemy powiedzieć, że polskie drogi są zdecydowanie bezpieczniejsze niż jeszcze kilka lat temu. Dlatego słowa ogromnego podziękowania dla pana premiera, dla pana ministra, pani minister, ale także pana senatora, którzy jako posłowie, bo byliśmy wtedy posłami tej ziemi, mocno się zaangażowali w to, żeby ta droga była budowana. No i ogromne ukłony wobec pani dyrektor Lidii Markowskiej, która naprawdę no, rewelacyjnie prowadzi tę część drogową tutaj na Dolnym Śląsku. Mamy okazję to widzieć bardzo często. Gratuluję wszystkim, którzy wzięli jakikolwiek udział przy budowie tego odcinka drogi. Idziemy do przodu i mam nadzieję, że niedługo wszyscy Niedzwerkowie, którzy w roku dwa tysiące szesnastym wątpili, teraz będą musieli przyznać, że jednak to my mieliśmy rację i dotrzymaliśmy słowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani marszałek. O zabranie głosu proszę prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego.
Dziękuję bardzo pani marszałek, pani minister, panie ministrze, państwo parlamentarzyści.
Szanowni mieszkańcy przede wszystkim i wszyscy drodzy uczestnicy tej e, pięknej plenerowej uroczystości. Pani marszałek mówiła sporo o bezpieczeństwie, o komforcie jazdy, który dzięki tego typu drogom będzie udziałem mieszkańców. I to jest bardzo ważny aspekt. Ja chciałem się skupić na, krótko na historii zbudowania tej drogi i na wpływie, jaki ta droga może mieć na życie mieszkańców od strony społecznej, od strony miejsc pracy, od strony gospodarczej. Szanowni Państwo, wszystko zaczęło się od pani minister Marzeny Machałek. To był chyba styczeń, Marzena, dwa tysiące szesnastego roku, tak? Pani minister zorganizowała wtedy spotkanie dwóch ministrów infrastruktury, pana ministra Adamczyka i pana ministra infrastruktury Republiki Czeskiej. I uzgodniono wtedy, krótko rzecz ujmując, że droga od Bolkowa, nasza droga S trzy, do Lubawki będzie budowana, a po stronie czeskiej odpowiednik tej drogi, który przez Hradec Kralowa dalej na południe przebiega do Pragi i oczywiście dalej na południe do kolejnych miast austriackich i na południe Europy, że będzie również budowana. Ja oczywiście bardzo lubię, naprawdę bardzo, bardzo lubię naszych braci Czechów, ale tamto zobowiązanie im nie wyszło, bo my mamy gotową naszą drogę, nasze kilkanaście kilometrów od węzła Kamienna Góra do Lubawki, a za pół roku, szanowni państwo, od Kamiennej Góry na północ do Bolkowa, wspaniałym, bardzo drogim również, ale bardzo ważnym połączeniem tunelowym, też ten kawałek będzie gotowy. Więc bardzo serdecznie dziękuję i panu ministrowi Adamczykowi, pani minister Marzenie Machałek, oczywiście pani marszałek Elżbiecie Witek, która też z tej, z tego regionu pochodzi, przecież z tym powiatem graniczy powiat jaworski. I właśnie przejdę tutaj do tej drugiej części mojej wypowiedzi. Jawor wspaniale się rozwija, pozyskaliśmy tam inwestycje Mercedesa, wielu kooperantów, ale dlaczego to było możliwe? Było to możliwe, bo Jawor był dużo lepiej skomunikowany niż powiat kamiennogórski. Ja pamiętam, jak pani minister Marzena Machałek opowiadała mi jakiś czas temu, że kiedy była wiceburmistrzem Kamiennej Góry, to już wtedy wyznaczono tę arterię jako drogę życia dla tej części Dolnego Śląska. A, no dziękuję bardzo tutaj, że Mam potwierdzenie, że dobrze to sobie zapamiętałem. I cieszę się bardzo, że wtedy udało się zasiać to ziarno nadziei na ziemię kamiennogórską, a było bardzo wielu sceptyków. Posłowie Platformy Obywatelskiej, ministrowie Platformy Obywatelskiej z tamtego czasu, z lat dwa tysiące ósmy piętnaście, w ogóle, jeśli dobrze pamiętam, panie ministrze, nie wpisali tej drogi na listę dróg indykatywną, na listę indykatywną, czyli z zamiarem jej wykonania. Nie mówiąc o tym, że oczywiście nie zagwarantowali finansowania. Dla nas najważniejsze są te drogi, które otwierają możliwości rozwojowe i społeczne dla mieszkańców Polski powiatowej, Polski gminnej, Polski lokalnej. I właśnie taką drogą jest S trójka. Ona nie tylko, nie tylko udostępnia, jak niektórzy pół żartem, pół serio mówią, dostęp do Morza Bałtyckiego dla em, mieszkańców Republiki Czeskiej, a przecież z punktu widzenia gospodarczego, turystycznego, pani marszałek o tym mówiła, to jest szalenie ważne. Ale również ruch gospodarczy, ruch towarowy, handel zwiększa się niepomiernie, jeżeli mamy dobre drogi. Ale zwrócę też uwagę na tej S trójce, że myślenie o drogach jest myśleniem kompleksowym. To nie tylko te duże arterie, które, po których się poruszamy szybko i bezpiecznie, ale także drogi dojazdowe, drogi gminne, powiatowe. Zachęcam każdego mieszkańca w każdym zakątku Polski, żeby zapytał swojego wójta, burmistrza czy starostę, jakie były środki na drogi gminne, powiatowe przez, no chociażby cztery lata rządów Platformy, no tak, Platformy Obywatelskiej, lata dwa tysiące jedenaście piętnaście albo dwa tysiące siedem jedenaście, porównać którąkolwiek z czterolatek Platformy do naszej czterolatki, czterolatki Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo gorąco zachęcam, to wyrównanie będzie absolutnie miażdżące. Ta współpraca tych kół zębatych zazębiających się ze sobą jest niezwykle ważna, bo dzięki temu powstają nowe miejsca pracy. Mieszkańcy powiatu kamiennogórskiego nie będą musieli wyjeżdżać wiele kilometrów stąd do pracy gdzieś do większych ośrodków miejskich. Tylko tak jak udało nam się przyciągnąć inwestycje do Jawora, do Polkowic, do Głogowa, do Lubina, dzięki coraz lepszemu skomunikowaniu, tak Kamienna Góra odetchnie pełną piersią. Pani minister, patrzę na panią minister Marzenę Machałek, która jest stąd. Naprawdę to pani opus magnum, pani dzieło życia i bardzo dziękuję za to, że tak intensywnie pani nad tym pracowała.
I na koniec chcę podziękować też panu ministrowi Andrzejowi Adamczykowi, bo drodzy państwo, czas szybko biegnie, ludzie zapominają, ale odświeżmy sobie tą pamięć. Jak wyglądało budowanie tych dróg ekspresowych, autostrad w czasach Tuska, w czasach Platformy Obywatelskiej? Pamiętamy. Jedno wielkie bankructwo polskich firm, polskich podwykonawców. Bankructwo polskich firm na gigantycznym programie inwestycyjnym. Hiszpanie podczas podobnego programu inwestycyjnego potrafili spowodować, że urosły wielkie, gigantyczne, globalne firmy budowlane hiszpańskie. A w czasach Platformy taki król Midas, tylko odwrotny, czego się nie dotknęli patałachy, to po prostu zniszczyli. Ale wspomniałem o panu ministrze Adamczyku, bo szanowni państwo, dzisiaj w pierwszej dziesiątce największych firm, które budują polskie drogi, są właśnie polskie firmy. Są też jeszcze zagraniczne. My cieszymy się, jeżeli kapitał zagraniczny wnosi tutaj nowe technologie, know-how, ale najbardziej się cieszymy, jak możemy poprzez nasze programy inwestycyjne doprowadzić do tego, że polskie drogi są budowane przez polskich przedsiębiorców i ogromna w tym zasługa pana ministra Adamczyka. Bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, podziękowań tutaj nie, nie, nie byłoby końca, gdybyśmy chcieli wszystkich naprawdę ująć. Ja dziękuję również wykonawcom, ale przede wszystkim cieszę się dla mieszkańców. Cieszę się dla mieszkańców powiatu kamiennogórskiego, ale także graniczącego od północy powiatu jaworskiego. On też za chwilę już, za moment, jak do Bolkowa będzie gotowy ten odcinek, uzyska kolejne, kolejną dawkę tlenu, będzie mógł jeszcze mm, potężniej oddychać. Krótko mówiąc, będziemy przyciągali tutaj dodatkowych inwestorów, bo to jest nasze wielkie zobowiązanie. Zobowiązanie Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli wyborcy tak zadecydują piętnastego października, te wielkie programy, a pokazaliśmy, że to potrafimy. Na przykładzie Jawora, Miękini, niedaleko, um, niedaleko Wrocławia, niedaleko Środy Śląskiej, wielkie inwestycje Intela, Pep, PepsiCo. To są inwestycje, gdzie setki czy tysiące miejsc pracy zostaną utworzone w najbliższych latach, a dzięki tej drodze kolejne tysiące miejsc pracy zostaną również utworzone. I tak będziemy myśleć o inwestycjach, aby ludzie nie musieli stąd wyjeżdżać, aby matki, babcie nie musiały ocierać łez ze swoich twarzy, bo gdzieś wnuczek, wnuczka, córka, syn muszą wyjechać na zmywak do Londynu, na szparagi do Berlina, czy gdzieś do większego miasta. Tu chcemy przyciągać jak najwięcej miejsc pracy i dzięki takim drogom będzie to wreszcie możliwe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze. O zabranie głosu proszę ministra infrastruktury, pana Andrzeja Adamczyka.
Przepraszam, nie chciałbym stać tyłem. Pani marszałek, panie premierze, pani minister, panie senatorze, wielce szanowni państwo, dotrzymywanie słowa, wiarygodność. Kolejny raz potwierdzamy to znak rozpoznawczy Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy. Prawo i Sprawiedliwość dotrzymuje słowa. I potwierdzamy to tutaj, co jest niezmiernie ważne. Tutaj, gdzie oddajemy do użytku kolejny odcinek drogi ekspresowej S trzy, którą, tak jak mówi, o której mówiła pani marszałek, pan premier, ona pierwotnie miała nie powstać albo miała powstać gdzieś w nieokreślonej przyszłości. Dzisiaj staje się faktem i rzeczywistością o to, że ta droga będzie służyła kierowcom. Droga bezpieczna, droga do jeszcze do niedawna w sferze marzeń, a muszę potwierdzić, że w dwa tysiące piętnastym roku, w pierwszym miesiącu, kiedy pełniłem zaszczytny urząd, funkcję ministra i pani wówczas poseł Marzena Machałek, pani minister Elżbieta Witek, minister kancelarii premiera, powiedziały mi na wprost, mają marzenie, aby zrealizować nadzieję mieszkańców Dolnego Śląska, szczególnie tego regionu, i zapewniły, że zrobią wszystko, aby to marzenie udało się zrealizować. Mogę powiedzieć jeszcze raz, warto mieć marzenia, bo ci, którzy ich nie mają, nie osiągają rzeczy wielkich, wydaje się niemożliwych do zrealizowania. Bardzo dziękuję za wsparcie. Pan premier w szczegółach opowiedział, jak ono wyglądało przez lata. Dziękuję tutaj obecnym paniom, pani marszałek, pani minister. Dziękuję pani marszałek za obecność w Czechach w kolejnych latach na spotkaniu, na kolejnych spotkaniach z ministrem transportu, ówczesnym ministrem transportu Czech Danem Tiokiem, przy podpisaniu umów międzyrządowych, a wcześniej oczywiście Kamienna Góra, muzeum w Kamiennej Górze. I oświadczamy tam, że ta droga zostanie wybudowana. Wówczas sporo śmiechu wśród dziennikarzy i takie kąśliwe uwagi. No jak będziecie mieli pieniądze, to wybudujecie, ale przecież pieniędzy nie będziecie mieli, to i nie wybudujecie i tej drogi nie będzie. I ona jest. I nie mam za złe nikomu, kto wówczas nie wierzył w to, że ta droga powstanie, bo przecież poprzednicy zapracowali na to, żeby tak powszechnie sądzić, że się nie da. Ten imposybilizm był wówczas powszechny. Przełamaliśmy to.
Tak jak przełamaliśmy ten problem polskich firm. Dzisiaj stoją tutaj dumni przedstawiciele wykonawców. Mosty Łódź, Onde, ale przecież i Intercor, i Mirbud, i wiele firm, które można by było wymieniać. Oczywiście te dwie ostatnie nie biorą tu udziału w tym procesie inwestycyjnym, ale przecież w pierwszej dziesiątce siedemnaście miliardów złotych to kontrakty realizowane przez polskie firmy w pierwszej dziesiątce największych kontraktów drogowych. W kontraktach kolejowych to ponad siedemnaście miliardów polskie firmy, piętnaście miliardów firmy z kapitałem zagranicznym. I to jest istotna zmiana. Ale co jest najważniejsze, we wszystkich tych firmach, czy z kapitałem zagranicznym, które dzisiaj mają e, olbrzymi potencjał, podobnie jak polskie firmy, czy w polskich firmach pracują polscy inżynierowie. I tutaj nie ma podziału, bo kiedy rozmawiam z inżynierami z każdej firmy zagranicznej, to są polscy inżynierowie. Rozmawiamy po polsku, rozmawiamy w języku polskim z, z operatorami maszyn, wszystkimi tymi, którzy pełnią ważne funkcje na budowie. I chciałem bardzo podziękować kadrze inżynieryjno-technicznej, inżynierom, ale także i operatorom maszyn, i projektantom, i tych, którzy nadzorują te prace i nadzorują te roboty. Macie olbrzymi potencjał. Z jednej strony rząd stworzył warunki, w której, w których możemy dzisiaj o Polsce mówić największy plac budowy w Europie i wydaje się w sąsiedztwie naszego kontynentu również, ale szczególnie największy plac budowy w Europie. To jest okazja do tego, żeby zdobywać nowe kompetencje. To jest okazja do tego, żeby podnosić swój potencjał. Jestem przekonany, że niebawem firmy realizujące inwestycje w Polsce zwiększą swój udział w budowach w rynku europejskim. To z Polski dzisiaj będzie e, trend, kiedy firmy będą obejmowały kolejne kontrakty za granicą. I tego wam życzę, a za tą realizację i za tą konkretnie budowę Mostom Łódź, Onde, bardzo dziękuję. Są tutaj ludzie, którzy zostawili część swojego życia na tej budowie. No i zwracam się teraz do pani, pan dyrektor Żuchowski, dyrektor generalny Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad, wybaczy, że w pierwszej kolejności do kobiety, do pani dyrektor Markowskiej. Pani dyrektor, na pani ręce składam podziękowania całemu pani zespołowi, bo wiem, jak, lud, jak otwarci, ale szczególnie zdeterminowani to ludzie. Dali przykład na wielu kontraktach realizowanych tutaj na Dolnym Śląsku oraz tych, które wspomagaliście w województwach sąsiednich, bo jesteście po prostu dobrzy. Jesteście bardzo dobrzy i za to wam bardzo dziękuję, pani dyrektor, a panu dyrektorowi Żuchowskiemu, wszystkim pracownikom Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad i wszystkim waszym partnerom biznesowym, Bardzo dziękuję za to zaangażowanie. Bardzo dziękuję, że możemy odważnie patrzeć w przyszłość. Bardzo dziękuję za to, że dzisiaj kolejny raz potwierdziliśmy, że przekroczyliśmy ponad pięć tysięcy kilometrów dróg szybkiego ruchu w Polsce. I to jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś ma coś zapamiętać z tego dzisiejszego wydarzenia, to proszę, żeby wynieść też tą informację. Ponad pięć tysięcy dróg szybkiego ruchu w Polsce udostępniliśmy kierowcom bezpiecznych dróg, co jest niezmiernie ważne. A co do naszych przyjaciół w Czechach, to byłem dzisiaj na granicy, przejechałem całą wybudowaną drogę, zrobiłem zdjęcia, wysłałem, mogę powiedzieć, mojemu koledze, ministrowi transportu Czech, Martinowi Kupce, zdjęcia. Pokazałem, że nasza droga już jest gotowa. Oczywiście, niestety, w poprzednich latach, ja nie będę wnikał dlaczego, e, przyhamowano proces inwestycyjny. Dzisiaj wiem, że ta inwestycja po stronie czeskiej od granicy do Nachodu e, będzie objęta wykonawstwem jeszcze w tym roku, a w, na pewno będzie zrealizowana, bo jest wpisana w cele strategiczne, e, transportowe cele strategiczne Republiki Czeskiej. To mi potwierdził minister Martin Kupka, minister transportu, transportu Republiki Czeskiej. Mamy nadzieję, że niebawem płynnie pojedziemy, bo w przyszłym roku oddajemy odcinki S trójki przy porcie Szczeci-, Świnoujście i płynnie już pojedziemy z portów na południe Europy, bo o to w tej opowieści chodzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. O zabranie głosu proszę panią Marzenę Machałek, sekretarz stanu w Ministerstwie Edukacji i Nauki.
Witam Państwa serdecznie. Mogę powiedzieć to tylko jedno, że jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że w powiecie kamiennogórskim, gdzie mieszkałam ćwierć wieku i pełniłam funkcję wiceburmistrza, są dzisiaj najważniejsze osoby w kraju. Jest pani marszałek Witek, jest pan premier Morawiecki, ale nie są tu przy okazji takiej byle jakiej, tylko są przy okazji spełnienia marzeń. Tutaj już pan minister Adamczyk powiedział, że warto mieć marzenia. Tak, w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, patrzę tutaj na znajomych dziennikarzy, patrzę na mieszkańców Kamiennej Góry. Mieliśmy takie marzenia, żeby ta S trójka, ona była w bardzo jeszcze mglistych planach, wtedy jeszcze autostrada mogła tędy przebiegać i żeby została wybudowana. To nie były później łatwe lata, bo ona wypadała z planów, wracała i dzisiaj tak naprawdę mogę powiedzieć, że marzenia się spełniły. Spełniły się dlatego, że tu dwie kwestie są istotne.
Mówię o dobru mieszkańców Kamiennej Góry, których w latach dziewięćdziesiątych objęło ogromne bezrobocie, prawie strukturalne. Odczuli likwidację przemysłu lekkiego, odczuli też właściwie zapaść gospodarczą Wałbrzycha, bo tam często też pracowali w kopalniach. I w zasadzie można powiedzieć przez lata marzenia o trójce to były marzenia o powrocie do jakiejkolwiek normalności. Ja pamiętam, jak spotykałam się z mieszkańcami Kamiennej Góry i okolicznych wsi i miejscowości i oni, gdy pytałam, gdzie są ich dzieci, mówili, wyjechali. Ja mam nadzieję, że dzięki tej drodze, S trójce, dzięki temu, że będzie się tu coraz lepiej rozwijać specjalna strefa ekonomiczna, że będą tu przybywać inwestorzy, ale musiała być droga, musiała być droga do Kamiennej Góry też zaczną wracać mieszkańcy, zaczną wracać dzieci, zaczną wracać wnukowie. To jest bardzo istotne i bardzo ważne. Pamiętam tę konferencję S trzy Droga do Rozwoju. To jest droga do rozwoju Kamiennej Góry, powiatu, regionu, ale to jest bardzo ważna droga w rozwoju gospodarczym Polski. Ta droga w wielu wypadkach mogła być nie na rękę, ponieważ w sposób bardzo dobry łączy nasze porty z południem Europy i może spowodować ogromny i mam nadzieję dodatkowy, bo dzisiaj jesteśmy krajem jednym z najlepiej rozwijających się w Europie i na świecie, jeszcze większy, jeszcze bardziej zdecydowany rozwój, ale rozwój zrównoważony, że nie rozwija się tylko Wrocław, tylko Warszawa, ale też mają prawo do życia, do rozwoju też takie miejscowości jak Kamienna Góra, jak Jawor, jak Kowary. To są bardzo ważne rzeczy. Ta droga, muszę wam powiedzieć, że ja dzisiaj jestem ogromnie wzruszona, bo tyle lat, kiedy czekaliśmy na tę drogę i pamiętam te rozmowy z ludźmi, którzy przychodzili na konferencję, przyszli na konferencję do Muzeum Tkactwa i powiedzieli, że to jest tylko nasz taki wyborczy, ale wtedy nie było takiej potrzeby, pic, że my obiecujemy, że coś zrobimy. Ta droga jest naprawdę przykładem tego, że tych obietnic dotrzymujemy, że jesteśmy rządem wiarygodnym i mogę tylko w imieniu wszystkich mieszkańców Kamiennej Góry podziękować za obecność pani marszałek, pana premiera, pana ministra, ale przede wszystkim za to, że mamy S trójkę i bardzo się z tego cieszymy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani minister. Na tym kończymy dzisiejszą konferencję prasową. Ja tylko z doświadczenia powiem, że warto sobie tutaj zrobić pamiątkowe zdjęcie albo jak kto woli selfie, bo to ostatni moment, kiedy na drodze ekspresowej człowiek może stanąć. Dziękuję bardzo.
Pięknie powiedziane, bo to dla nich to budujemy.
Ale to już poinformuj, żeby...